Witam ponownie w ten piękny poranek. Wiosna. No widać ją już tuż za rogiem, słuchajcie, zobaczcie, listki już rosną. No niestety niektóre z nich nigdy nie spadają i są kujące. No ale działamy. Teren cholernie trudny. No ale zobaczymy, co się przydarzy. Do pierwszego sygnałku, cześć. Wam pokazać, stamtąd przyszedłem, widzicie? To jest już po mojej przecince, o ile ją widać. Po to, żeby zrobić taki placek. I widzę, potem znowu będzie przecinka i znowu placek. I tak to dzisiaj chyba będzie wyglądać, niestety lub stety. Zobaczymy, co tam dzień przyniesie. Plus taki, że pewnie mało jest takich wariatów, którym się chce przedzierać, więc może nikt tutaj jeszcze nie orał. Pierwsza znajda na oko, słuchajcie, na oko. Do mojej kolekcji. Czaszka jakiegoś młodego jelonka pewnie. A mówiąc do kolekcji ogrodowej, może kiedyś wam wrzucę zdjęcia, co z tym robię. No dobra, pierwsze coś znalezione, co mnie zainteresuje. I oby dzień zaczął się, znaczy miło zaczęty dzień, oby kontynuował w tą stronę. Dobra, dosyć pierdzielenia, pora szukać. No to mamy coś. Może śmieć, może nie. Warte sprawdzenia. No niestety, kochani. Odłameczek. Ale znalazłem coś kolejnego na oko. Ślady bytności ludzkiej. Ciekawe, czy ktoś z Was to rozpoznaje. Nie wygląda mi to na coś nowego i nowoczesnego. Dajcie znać. Kolejny fajny sygnałek. Mm, koszmarny. Patrzcie, tu piękny. A, coś koło czegoś tu jest na pewno. Jednak sprawdzę. No niestety, mini polmosik.
Takie gówienko tym razem. Jakaś spinka czy coś. I znów natrafiłem na ślady pozostałości po dawnej ingerencji ogrodników. Kolejna grupa jakichś tam bambusów, która przetrwała to, co działo się później. Ale również mam tutaj rododendron, więc kiedyś to było zupełnie inny, no nie las, może nawet ogród kiedyś. No cóż, wszystko wróciło do natury, a ja znalazłem bardzo fajny sygnał. Albo moniak, albo odłamek. No to mamy pierwszą krągłość. Jak Wiktoria, to się ucieszę. Jak George, to standard. A jak Elka, to cóż mam powiedzieć? Elka. Szukam dalej. No dobra, ten bambusik zaintrygował mnie na tyle, że spenetruję go. Tylko odłameczek niestety. Przedzieram się przez te kuźwa krzoki, żeby jak najbliżej dojść do bambusika. No i sześćdziesiąt sześć. Kurwa, nie wierzę. Panie i panowie. Panowie i panie. Kurwa, w końcu poszczęściło chyba. Widzicie to? Nie była głęboko, słuchajcie, ze dwa trzy centy pod. Ja ją to przeczyszczę. Kurwa, obrączka. Obrączka. Jeszcze przetrę. Kurwa, czyś... No musi być złoto jak na bank. Nie wiem, czy to jest próba jakaś, czy nie ma próby. Kurwa. Patrzcie, jak kryształ. Pierdolę. Jest. Jest. Zatańczyłbym, ale za dużo krzaków. Dzień zrobiony i to kurwa pora. Hu, hu, hu. Jak to mówią, szukajcie, a znajdziecie.
Musicie w mnie uwierzyć. Zryłem to już kurwa centymetr po centymetrze. Poobdrapywany, ale szczęśliwy. Cisza. Absolutna cisza. Poza tą obrączką już nic więcej. Nawet śmieć. No teraz jestem już gdzieś tak z dwa metry od półtorej może. Nie spodziewam się. Już wszędzie złoto widzę, słuchajcie, ale to raczej nie, nie będzie tak fajnie. Chyba literka K. Nie mam pojęcia, co to było. Drzewko swoje lata ma. Znowu coś krągłego? Dwa pensy. No to było te dwa pensiki. Gdzie tu mamy? Coś tu jeszcze przytękało. sześćdziesiąt dwa, ale tutaj też jest taki. Tu coś też jest i to raczej kilka obiektów. Tu będzie jeden, zaraz zobaczymy. No widzicie, jednak trafił się tutaj typowy zrzut kieszeniowy. Nic szczególnego. L K tam pięć, dwa, jeden pi. I nic więcej. No ale krągłość jest krągłość. Nie wiem, czy oni się tu rzucali w tymi monetami w to drzewko. Tutaj to było ten zrzut. No jest tutaj parę pierdół jedno na drugim. Pewnie część tych zardzewiałych dwupeniaków. Zobaczmy. Tak jak podejrzewałem, kolejna stare dziesięć pi. Odłamek. Kolejny odłameczek. Dobra, pora coś zjeść i ruszam dalej. Dobra, pojedzone, siły wróciły. Taki weteran znalazłem. Umarły. A obok niego, słuchajcie, takie coś, nie wiem, psa tu ktoś kiedyś pochował? Pojęcia nie mam.
Ale sygnał ładny jest, oby nie gwoździe. jeden pi. Sądząc po kształcie dwadzieścia pi współczesne. Nawet na pewno. Na razie same współczesne zrzuty. jeden pi. Polmosik. Dobra, a teraz nagram, jak coś ciekawego wpadnie, bo trzeba to przyspieszyć, czas mi się już kurczy. Może mam jeszcze z pół godziny, więc chcę to wykorzystać jak najbardziej się da. Jeszcze nie podnosiłem, słuchajcie, pod liściami. Chyba że została wypchnięta przez te korzenie, ale... Trup... O, proszę. Trupek Wiktorii. Chyba. Mega tost. Tak. Czyli dobrze, dobrze. Jeszcze coś starego się tutaj zachowało. Wiktoria znaczy potencjalne srebro. O złote, złocie to już nie marzę. Dobra, pora na podsumowanko. Wypad, no, kto oglądał, to wie. To dziecinne. Złomiarz się ucieszy. Bank się nie ucieszy, ale mu to wrzucę w maszynę. Stare dziesięć pi, elki. Najstarsza moneta dzisiaj Wiktoria. To nie wiem, czy to złoto, czy nie złoto, nie sądzę. No i zdecydowany fant dnia, słuchajcie. I to myślę, że to nie jest jakieś stare, wiesz? Wiecie, wiesz, już kuźwa do siebie gadam. Jest tam puncja, także na sto procent złoto. I raczej nie jest jakieś wiktoriańskie. Myślę, że ktoś dużo później zgubił. Jest złotko. Pierwsze w dwa tysiące dwudziestym trzecim, więc oby się ten worek ze złotem, że tak powiem, rozerwał, bo była posłucha o ładnych paru wypadów. Do następnego, hej!